Cześć, tu twórca Tracker Camp. W jaki sposób skręcać linkę z łyka. Mówiłem, pokazywałem już to w kilku poprzednich swoich filmach. Łyko musi być trochę wilgotne, jeśli nie trzeba je zwilżyć, tak by stało się miękkie. I podzielone na kilka odpowiedniej szerokości pasm. Skręcać można na kilka sposobów i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Dwa pasma. Wykonuję dosyć długą zakładkę. Chwytam po środku i skręcam. Skręcam bardzo ciasno i w pewnym momencie linka zacznie się, można powiedzieć, sama skręcać. Chwytam lewą dłonią i każde pasmo skręcam w tym samym kierunku. Palcami lewej dłoni ściskam i w pewnym momencie luzuję uchwyt, tak by linka mogła zacząć się skręcać. I ponownie jedno pasmo i drugie. I w pewnym momencie luzuję chwyt lewej dłoni. Co pewien czas prostuję pasma. Pasma się skręcają, zatem należy to wykonywać. I kontynuuję. Kiedy luzować uchwyt lewej dłoni, trzeba już to wyczuć indywidualnie.
Skręcać można na kilka sposobów. Kiedy luzować chwyt, jest to zależne od materiału, w każdym razie dosyć często. Jeśli któreś pasmo na pewnym odcinku będzie dosyć wąskie, wtedy materiału można dołożyć i kontynuować skręcanie, wystające włókna obciąć na końcu. Linka właściwie jest już gotowa. Taka długość wystarczy. Na końcu wiążę węzeł zwykły i ucinamy niepotrzebne końcówki.